Kuba, w przedsezonowym sparingu przegraliśmy z Pogonią Szczecin 0-1. Powiedz, jak to spotkanie wyglądało z twojej perspektywy?
Wydaje mi się, że też okres, w jakim ten sparing był rozgrywany, czyli taki jakby finalny etap tej cięższej jakby partii treningowej miał odwzorowanie na to, co działo się na boisku, bo tempo jakby nie było najwyższe, myślę. Widać było, że obie drużyny mają troszeczkę w nogach tych obciążeń i że to jest jakby ostatni moment, żeby te obciążenia luzować. Ale myślę, że też z naszej strony, szczególnie w pierwszej tercji, bo graliśmy 3 razy 30, było sporo fajnych akcji, kilka dobrych sytuacji, żeby ten wynik otworzyć już nie wiem, w czwartej, piątej minucie, gdzie Bartek miał fajną sytuację. Nie udało się niestety jej wykorzystać. Finalnie przegraliśmy 1-0. Szkoda na pewno, bo jednak jak wychodząc nawet na mecz sparingowy, wiadomo, że gramy po prostu o to, żeby zwyciężyć, ale jakby nadrzędną rzeczą tutaj było po prostu to, żeby sprawdzić dyspozycję zawodników.
Niedawno dołączyłeś do naszego zespołu, jesteś z nami już kilkanaście dni, z pewnością zdążyłeś już poznać wszystkich chłopaków. Powiedz, jak przebiega twoja aklimatyzacja w zespole?
No, to pewnie trzeba było pytać chłopaków. Z mojej strony myślę, że wszystko jest w porządku. Szybko się tutaj odnalazłem. Część chłopaków znałem wcześniej. Część jakby, no, mijaliśmy się na boiskach ligowych, więc ten jakiś tam kontakt mieliśmy, a to na pewno zawsze ułatwia to wejście do drużyny, ale wszyscy byli pozytywnie nastawieni. Jest naprawdę bardzo fajna grupa ludzi tutaj, czy w drużynie, czy w sztabie dookoła klubu, więc myślę, że każdemu zawodnikowi będzie tutaj łatwo się odnaleźć, jeżeli tylko będzie chciał.
Powoli zbliżamy się do końca naszego zgrupowania w Opalenicy. Powiedz, jak przebiegają do tej pory przygotowania do nadchodzącego sezonu i jak w następnych dniach będą wyglądały te przygotowania?
Myślę, że teraz już te obciążenia, tak jak już wcześniej wspominałem, będą troszeczkę schodziły w dół, bo tak jak ty z kolei powiedziałeś, zbliżamy się do startu tych meczów oficjalnych, czyli Puchar Polski i potem mecz ligowy z Lechem, więc te obciążenia będą już troszeczkę mniejsze, będziemy przechodzić na ten mikrocykl typowo meczowy. Jeżeli chodzi o to, co do tej pory zrobiliśmy, no to myślę, że naprawdę solidna praca. Praktycznie każdy dzień to były dwie jednostki treningowe na dobrych obrotach. Sporo myślę dobrej pracy zostało wykonane, która zaowocuje, mam nadzieję, w lidze.